Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na moim kanale i dzisiaj bierzemy na tapet słuchawki bliźniacze do mojego Daily Driver modelu G siedemset trzydzieści trzy, a ten bliźniak to G trzysta trzydzieści pięć. Słuchawki sporo, sporo tańsze od tych, no i jednocześnie mają być pozbawione kilku funkcji, ale najważniejsze jest to, czy trzymają jakość, czy trzymają poziom dźwięku słuchawek, jak i mikrofonu. O tym wszystkim w dzisiejszej recenzji, więc już teraz zapraszam Was do oglądania. No i cóż, lecimy z recenzją tych cudeniek. No i powiem Wam szczerze, w pudełku tak naprawdę dużo nie dostajemy. Samo pudełko jest już bardzo, bardzo charakterystyczne dla serii wszystkich produktów od Logitecha. No i prezentuje się świetnie w kolekcji pozostałych urządzeń. Świetnie wykonane. W środku dostajemy słuchawki oraz przejściówkę z combo jacka na jack do słuchawek oraz mikrofonu. Podłączamy go do naszych słuchawek i podłączamy do komputera, bo jednocześnie za pomocą combo jacka możemy te słuchawki podłączyć czy to do konsoli, czy też do pada i mieć w ten sposób dźwięk, więc nie są one targetowane tylko dla użytkowników komputerowych. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to jest dokładnie to samo co G siedemset trzydzieści trzy. Tutaj Logitech nie poszedł na kompromis, pomimo tego, iż jest to o połowę tańszy model od G siedemset trzydzieści trzy, no to G trzysta trzydzieści pięć tutaj są wykonane tak samo dobrze. Pasek od regulacji bardzo fajnie. Co prawda mamy tutaj, e, pozbawione regulacji ten, ten, ten zausznik, możemy go tylko przekładać, natomiast nie możemy go przesuwać, ale za to możemy przesuwać słuchawkę na pałąku, co jest też bardzo fajnym rozwiązaniem. Słuchawka ma tutaj perforację od spodu. Niestety nie jestem Wam w stanie tego ująć nawet na kamerce, no ale fajnie, bo ten dźwięk nie będzie się tam dusił w nam w tym nauszniku. To możemy oczywiście wymieniać. Ten pasek, który znajduje się na głowie, tutaj mamy całą kolekcję pasków do wyboru. Ja akurat dostałem taką wersję biało-niebieską, no ale jest też standardowa czarna oraz taka bardzo mocno kolorowa. Więc do wyboru, do koloru. To nawet jest, są słuchawki z edycji Color Edition i też taką dokumentację, taką karteczkę Color Edition Products dostajemy wraz z tymi słuchawkami oraz naklejkę z logiem Logitech. Bardzo fajne, no i leżą na głowie tak, jak mogłem się spodziewać. Mam wrażenie, że troszeczkę mocniej naciskają z boku na głowę niż G siedemset trzydzieści trzy, że ten nacisk jest tutaj mocniejszy, ale tak było tylko w pierwszym momencie. Teraz, jak zakładam je już po raz drugi, trzeci, czwarty, piąty, to już identycznie leżą jak G siedemset trzydzieści trzy. Więc cieszę się, że tutaj Logitech nie poszedł na żaden kompromis, jeżeli chodzi o budowę tych słuchawek.
że nie mamy tutaj tańszych plastików. Mamy tu ten sam bardzo elastyczny pałąk, plastik tutaj taki matowy na nauszniku, a dookoła błyszczący. Ten błyszczący niestety już z doświadczenia mogę powiedzieć, że się rysuje, natomiast tych rys jakoś bardzo nie widać na czarnym, a na białym nie będzie ich widać jeszcze bardziej. Jedna rolka tylko i wyłącznie do głośności w tych słuchawkach. Nie ma tak jak w G siedemset trzydzieści trzy włącznika słuchawek, bo nie ma takiej potrzeby, one po prostu jak są podłączone do komputera, to działają. No i też nie ma wyciszania mikrofonu, co jest tutaj świetnie rozwiązane, ponieważ mikrofon wyciszamy po prostu go dźwigając. Włączony, wyłączony, włączony, wyłączony, ale najlepsze jest to, że w momencie, kiedy przekładamy ten mikrofon, to czujemy w pewnym momencie takie przełączenie i wiemy, w którym momencie ten mikrofon został włączony, a w którym wyłączony, więc bardzo fajnie to jest rozwiązane. Jeżeli chodzi o kabel, wystarczająco długi, jest to bardzo długi kabel razem z tą przejściówką. Jeżeli chcielibyśmy to podpiąć gdzieś daleko z tyłu komputera, to też tego kabla nam nie braknie. I to jest moim zdaniem ogromny plus. Natomiast na minus, że ten kabel nie jest odczepiany, jest przymocowany na stałe do słuchawek. Wiadomo, wprowadzenie tutaj gniazda jack i danie tego kabla, żeby był odczepiany, spowodowałoby zwiększenie kosztów produkcji tych słuchawek, ale mimo wszystko wolałbym takie rozwiązanie, ponieważ te kable lubią w tym miejscu się psuć, a jeżeli mamy wymieniany kabel, to nie mamy tego problemu. Poza tym kabel niestety nie jest też w oplocie już. Logitech pokazał, że potrafi zrobić bardzo, bardzo fajne kable w oplocie. Ten niestety to jest czysta guma, a tutaj oplot byłby mile widziany. To też niestety zwiększyłoby koszty produkcji, ale też jednocześnie jakość użytkowania z tego produktu. No ale jakość najważniejsza to jeżeli chodzi o odsłuch i o mikrofon. I powiem Wam szczerze, odsłuch jest naprawdę świetny. Bardzo dobre pozycjonowanie w C S ie, jak testowałem, nawet w LoLu słychać, gdzie kto z jakiego krzaka się teleportuje. Bardzo fajna jakość dźwięku. Tutaj musimy bawić się już, jeżeli chcemy cokolwiek poprawić equalizerem w komputerze, ponieważ jednocześnie mamy tutaj minus tych słuchawek. Niestety na chwilę obecną nie są one widoczne w żaden sposób w aplikacji G-Hub. Ja mam nadzieję, że G-Hub dostanie aktualizację i zostaną te słuchawki rozpoznawane przez tą aplikację i będziemy mogli chociaż tam mieć jakiś podstawowy equalizer. Natomiast zaraz po podłączeniu nie ma potrzeby korzystania z equalizera. Jakość dźwięku jest tu bardzo, bardzo podobna do G siedemset trzydzieści trzy. Nadają się zarówno do oglądania filmów, słuchania muzyki, jak i grania w gry. Jednak wydaje mi się, że najlepszy target, jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to jest tutaj w stosunku do gier, bo wszystko słychać bardzo wyraźnie. Głosy słychać bardzo wyraźnie, jest to odseparowane Nie zlewa nam się to wszystko. W słuchawkach bardzo dobrej nawet jakości, ale przeznaczonych do słuchania muzyki. Często w grach kroki, wybuchy, strzały i jednocześnie głos naszych teammateów potrafi się zlać w jedną taką bezładną masę i ciężko usłyszeć, skąd kto gdzie idzie, jeżeli robi się tego hałasu zbyt dużo. Tutaj te dźwięki są fajnie separowane i dzięki temu bardzo fajnie słychać kroki, słychać strzały, a jednocześnie osoby na naszym czacie głosowym też bardzo dobrze słychać. Tak samo jest z mikrofonem, ale tu już ocencie sami, jak wygląda jakość tego mikrofonu.
Ok, a teraz bezpośredni odsłuch z podpiętych słuchawek do aparatu i nie wiem, co sądzicie o dźwięku, ale z tego, co ja wstępnie już sobie przesłuchałem je na komputerze i tam nagrałem próbkę dźwięku, to naprawdę świetny mikrofon. Naprawdę genialny, powiem wam szczerze, on nie korzysta z żadnego Blue Voice'a, bo to wszystko leci po jacku, więc nie można korzystać z tych technologii, no ale brzmi moim zdaniem świetnie, głośno, jednocześnie czysto. Naprawdę bardzo, bardzo dobra robota w kwestii tego mikrofonu i wyłączamy go dźwigając do góry. Nie słyszeliście mnie, prawda? Tak, bo mikrofon po prostu w bardzo prosty sposób się wyłącza. Moim zdaniem jest to genialne rozwiązanie. Dużo łatwiej po prostu ten mikrofon e, przechylić do góry niż szukać jakiegoś guzika z tyłu słuchawek. Genialna absolutnie sprawa. No i jakość tego mikrofonu, no przyznajcie sami, napiszcie, co sądzicie e, o mikrofonie w headsecie. Headsety cierpią na to, że ich mikrofony są takie sobie, a ten mikrofon moim zdaniem tutaj wypada jako jeden z lepszych w testowanych przeze mnie słuchawkach, a testowałem naprawdę kilka high-endowych modeli i ten brzmi naprawdę świetnie, więc idziemy w dobrym kierunku.
Prawda, że bardzo dobrze się sprawuje? No i wiecie co? Teraz już możemy przejść do podsumowania, bo wiemy już wszystko o jakości wykonania tych słuchawek. Pod tym względem o to mi właśnie chodziło, żeby te słuchawki może i straciły te funkcje, które miały G siedemset trzydzieści trzy, czyli brak bezprzewodowości, ale jednocześnie świetny mikrofon. Naprawdę bardzo dobra jakość tego mikrofonu, co w grach online jest oczywiście ważne, i bardzo fajna jakość dźwięku. Nie są to słuchawki doskonałe, jeżeli chodzi o dźwięk, ale jeżeli chodzi o granie, są jak najbardziej na absolutnie topowym poziomie. Może nie posłuchamy tutaj muzyki i nie będziemy słyszeć całej sceny, całego spektrum tak jakbyśmy chcieli, natomiast jeżeli chodzi o gry, oferują nam wszystko, co słuchawki gamingowe powinny oferować. No i przejdźmy teraz do ceny. Cena, jak tak sobie wgooglowałem, jest ustawiona na poziomie trzystu dziewięćdziesięciu, trzystu dziewięciu, przepraszam, trzystu dziewięciu złotych.
No i moim zdaniem to jest cena dobra, ale nie najlepsza. Jeszcze troszeczkę, jeszcze skończy się podatek od nowości i te słuchawki powinny potanieć. I moim zdaniem to jest genialna konkurencja, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju te marki, które są już bardzo znane na rynku. Jakieś Cloudy, jakieś Corsarze. W ogóle od Corsarzy to leżą niebo lepiej na głowie, bo ja w końcu przerzuciłem się na moje Logitechy z Corsarzy i one pod względem tego, jak się w nich pracuje po kilka, kilkanaście godzin, no to absolutnie nie mają konkurencji. Te welurowe wkładki sprawiają, że nawet w takich gigantycznych temperaturach, jakie mamy teraz, no to uszy tak bardzo się nie grzeją, jak w tej sztucznej skórze, która jest w większości słuchawek. No i ten bardzo miękki pałąk. Nie ma takiego mocnego nacisku na głowę, a dzięki tej gumce nie ma też mocnego nacisku na czubek głowy, więc przez cały czas naprawdę super komfortowo się z nich e, korzysta. Wygląd kwestia gustu. Mi się nawet one podobają. E, oczywiście ja wolę bardziej surowy charakter e, designu, więc nie jest to mój wymarzony design, ale już jak się przyzwyczaiłem do tego wyglądu, no to naprawdę potrafi mi się podobać. No i te plastiki bardzo twarde i nic w tych słuchawkach nie trzeszczy, więc pod tym względem bardzo fajnie zrobione. Pamiętam jeszcze kilka lat temu, jak wychodził nowy model słuchawek od Logitecha, który był zrobiony z plastiku. Tam dużo rzeczy lubiło skrzypieć, trzeszczeć. Ten metal, który był w środku pałąku, lubił się poluzować. Zresztą jak u większości producentów. Tutaj tego problemu nie ma, więc bardzo fajny projekt tych słuchawek. No i ten mikrofon, który w ten sposób się włącza i wyłącza. Super sprawa, ale wiecie, co będzie najlepsze? Jak cena spadnie w okolice dwieście pięćdziesiąt dwieście dwadzieścia złotych. Absolutnie wtedy genialne słuchawki właśnie w tym średnim budżecie. Nie budżetowe, ale już ta średnia, mocna, taka średnio wysoka półka, no to te słuchawki będą tam naprawdę królować. Żałuję tylko troszeczkę tego faktycznie kabla, że on nie jest wymienialny, bo boję się, że on w pewnym czasie może tutaj się zużyć, no i wtedy ciężko będzie go wymienić, będzie trzeba ciąć, coś przelutowywać. No w najlepszym wypadku zepsuje się jeszcze na gwarancji, to wtedy po prostu wymienimy te słuchawki. No cóż, ja jestem z tego modelu bardzo zadowolony, trafia on do mojej kolekcji z Logitecha. Ja absolutnie uwielbiam sprzęt od Logitecha, no i tym mnie też nie zawiedli. Jak dostałem słuchawki G trzysta trzydzieści trzy do testów, czyli to są te douszne, to myślałem, że przetestuję, poużywam sobie troszeczkę, bo widziałem takie krótkofalowe zastosowanie dla tych słuchawek. A teraz o, od pół roku, czy tam od, od premiery tych słuchawek, nie wiem kiedy ona dokładnie miała miejsce, może nie, nie aż pół roku, ale dobrych kilka miesięcy z G trzysta trzydzieści trzy korzystam dosłownie codziennie w pracy, autentycznie codziennie po kilka godzin w nich siedzę. Więc pytanie, co spotka te, czy się nie okaże, że znowu trafią w jakiś segment mojego życia, że będę z nich cały czas korzystał.
Na chwilę obecną oczywiście przed komputerem rządzą G siedemset trzydzieści trzy, ale jak kogoś na nie nie stać i nie przeszkadza Wam kabel, no to zdecydowanie G trzysta trzydzieści pięć są dla Was. No i jest też oczywiście bardziej stonowany czarny kolor. Cóż, ja Wam za dzisiaj dziękuję. Dajcie znać, co sądzicie o tych słuchawkach. Czy musicie mieć bezprzewodowe, czy mogą być na kablu i czy stawiacie bardziej na gamingowe słuchawki, żeby ten dźwięk w grach był taki, jak był być powinien, czyli wszystkie sceny odseparowane, czy raczej wolicie postawić na słuchawki typowo muzyczne, bo no waszym priorytetem jest muzyka. Moim tak naprawdę jest odsłuch w filmach, a na drugim miejscu gry. Muzyka jest gdzieś daleko z tyłu, dlatego słuchawki jak G siedemset trzydzieści trzy czy G trzysta trzydzieści pięć, czyli takie typowo gamingowe, są dla mnie jak najbardziej w porządku. Piszcie, co wy o tym sądzicie. Ja wam za dzisiaj bardzo, bardzo dziękuję. Widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale, które już wkrótce. A tymczasem życzę wam miłego dnia, wieczoru, nocy i do zobaczenia. Cześć!